Kto zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa 6000 zł.
To jest finał programu Mistrzowie Puma. Do tego etapu dotarły trzy drużyny, które będą walczyć o nagrodę o łącznej wartości 6000 zł.
Drużyny będą rywalizować w 5 konkurencjach. W każdej będą zdobywać konkretną liczbę punktów. Na piłkarzy czeka gra 1 na 1, piłkarski curling, płachta celnościowa, mecz i strzały z różnych odległości.
Ekipa, która uzyska największą liczbę punktów, wygrywa meczowe korki Puma Ultra 5 i Puchar Puma. Panowie, czas rozpocząć wielki finał. Mamy drużynę białych, drużynę fioletowych oraz drużynę żółtych. Teraz poproszę kapitanów z każdej drużyny, zagracie w kamień, papier, nożyce i zdecydujecie, w jakiej kolejności będziecie wykonywać te zadania. Zapraszam kapitanów.
Drużyny grają w kamień, papier, nożyce i zaraz poznamy kolejność.
BVB, którzy jesteście?
Drudzy. Ostatni.
Ostatni i Six pierwsi. Powodzenia panowie, wróćcie do swoich drużyn, a my zaczynamy rozgrywkę. W pierwszej konkurencji zawodnicy będą grać 1 na 1 na małe bramki. Każdy zawodnik z drużyny rozegra jedno spotkanie 1 na 1. Zasady są proste.
Trzeba okiwać przeciwnika i zdobyć bramkę. Za każdego gola zawodnik zdobywa 30 punktów na konto swojej drużyny.
Zawodnicy grają przez 30 sekund albo aż do momentu, jak strzelą gola. Będziecie grać 1 na 1. Jak usłyszycie, że piłka spada, odwracacie się i gracie. Gramy! 1 na 1. Graj, ja będę wznawiał, jak wyjdzie. Jeszcze jest 20 sekund. I jest gol! 1-0, zmiana. 30 punktów dla fioletowych.
Mamy zamianę zawodników i od razu lecimy z drugim pojedynkiem.
Gramy! Graj! Jest strzał, piła fioletowych. 10 sekund. Jest gol! 30 punktów dla BVB, czyli drużyny żółtych. Gramy! 10 sekund. Jest strzał, jest bramka i 10 punktów wpada na konto żółtych. Brawo BVB. Zawodnicy prosto z Akademii imienia Łukasza Piszczka. Widać, że umiejętności są wysokie, ale teraz czas na drugie spotkanie.
Mecze 1 na 1 będą grać biali z fioletowymi i zaraz zaczynamy mecz.
Gramy! Jest dźwięk piłki i poszli! Ojej, tutaj zawodnik fioletowy zdobywa gola. 30 punktów na konto fioletowych. Graj! 20 sekund i jest gol! 30 punktów na konto fioletowych. Graj! Strzał zablokowany. 20 sekund. I fioletowi strzał! Łącznie w tej konkurencji, a raczej w tym meczu zdobywają 90 punktów. Teraz biali kontra żółci. Mamy po trzech przedstawicieli z obu ekip. BVB i także Unia Skierniewice. Uwaga, let's go! Trochę lekka podpowiedź była, ale musieli to wytrzymać. 10 sekund. 3, 2, 1, 0. Bez punktów. Oj, ciekawie. BVB.
Oj, zobaczmy, zobaczmy, iskrzy na boisku, jest strzał, jest gol i 30 punktów na konto Borussii. Ostatni mecz, tutaj trzeba zdobywać punkty. Biali na razie bez punktów. Przypominam, że walczycie o piękne koreczki, gramy, gramy, gramy. 9 sekund. 5, 4 i jest gol! Sekunda przed ostatnim gwizdkiem sędziego i na konto BVB wpada kolejne 30 punktów. Po pierwszej konkurencji prowadzą ex aequo fioletowi i żółci. Łącznie na waszym koncie jest 120 punktów. Biali niestety bez punktów, ale ja trzymam mocno kciuki. Jest tyle konkurencji, których możecie punktować, dlatego teraz przechodzimy do drugiej konkurencji. W drugiej konkurencji na zawodników czeka piłkarski curling. Zadaniem zawodników jest uderzyć piłkę tak, aby zatrzymała się w samym środku. Pole punktowane jest 10, 20, 30, 40 i 50 punktów. Każdy z Was ma jedno uderzenie, punktujcie jak najwięcej, bo jak wiecie, każdy punkt ma znaczenie. Panie i panowie, zaczynamy zabawę. Piłkarski curling, moja ulubiona konkurencja. I gramy! Drużyna fioletowych, Six Academy, lecimy! Można dużo punktów zdobyć. Pamiętajcie, że też możecie wybijać piłki swoich kolegów, więc trzeba uważać, jak się strzela. I mamy w pierwszym uderzeniu 20 punktów. Gramy, punkty się na pewno przydadzą, ale czy to jest odpowiednio mocne uderzenie? Zobaczmy, ona wpada w piłkarski curling, ale też zatrzymuje się na 20 punktach. Jest mocne skupienie, bo każdy chce wygrać meczowe korki. Jest to wartościowa nagroda i zobaczmy, leci trzecia piłka w curling i ona ma potencjał, aby zatrzymać się w 50 punktach i na konto fioletowych wpada 50 punktów.
W kolejnych dwóch uderzeniach fioletowi zdobyli 30 i 40 punktów.
To ostatnie wasze uderzenie w drugiej konkurencji. Przydałoby się 50 punktów. Gramy! Oj, delikatne uderzenie. 40 punktów. Drużyno fioletowych, brawo! Na wasze konto łącznie wpada w tej konkurencji 200 punktów. Jest to dobry zastrzyk punktów, dlatego teraz czas na kolejną drużynę. Życzę powodzenia, żeby wyjść na prowadzenie. Po tej konkurencji musicie zdobyć łącznie 210 punktów. Wtedy obejmiecie prowadzenie. Dlatego zapraszam do zabawy, zapraszam do strzelania i gramy w to. Jazda! I uderzył piłkę, która leci na... Oj, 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 oj! Jest to 50 punktów! Drugie uderzenie żółtych. 30 punktów.
W następnych uderzeniach żółci zdobyli 10 punktów, ponownie 10 i 40.
Ostatnie uderzenie, panowie. Nie ukrywam, że 50 wam się przyda. Jedziemy. Okej, pewnie, pewnie uderzył. I ta piłka chyba wleci w 50. Oj, zobaczmy, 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 czy się doczłapie. Jest to... Jaj, 40 punktów. Brawo BVB, 180 punktów pada na wasze konto. Na ten moment wskakujecie na drugie miejsce. Biali, Unia Skierniewice. Pierwsze uderzenie. Trzeba dobrze zacząć. Piłka wlatuje w 50. 20 punktów na konto białych.
W kolejnych uderzeniach biali zdobyli 30, 40, 30 i ponownie 40 punktów.
Ostatni strzał białych. Zobaczmy, gdzie ta piłka się zatrzyma.
Poza polem, za to uderzenie 0 punktów. Na wasze konto wpada 160 punktów. Powoli zaczynacie punktować, a my przechodzimy do trzeciej konkurencji.
Po drugiej konkurencji prowadzą fioletowi, mają 320 punktów. Drugie miejsce zajmują żółci, 300 punktów. Trzecie miejsce mają biali, 160 punktów.
Puma Ultra 5 Ultimate Formuła wkracza na wyższy poziom. Podeszwa Speed System zapewnia błyskawiczne przyspieszenie. Konstrukcja korków Fast Tracks wykorzystana w butach Ultra 5 zapewnia wyjątkową przyczepność. A nowa konstrukcja PWR Tape SQD stabilizuje stopę, tym samym nie ogranicza zwinności i swobodę ruchu. W tych kotach gra Fridolina Rolfo, Coman, Theo Hernandez i wielu innych piłkarzy. A jeśli chcecie je zakupić, to z kodem QESEK macie 7% zniżki w sklepie piłkarskim R-GOL. Link do nich znajduje się w opisie tego filmu. W trzeciej konkurencji zawodnicy zmierzą się z płachtą celnościową.
Zadaniem zawodników jest strzelić tak, aby piłka wpadła przez otwór w płachcie. Każdy cel jest nagradzany od 20 do 50 punktów.
Każda drużyna oddaje łącznie 6 strzałów, czyli każdy zawodnik ma jedno uderzenie, ale czekają na nich jeszcze tutaj dodatkowe punkty. Biała linia to pozycja startowa, za to miejsce nie ma dodatkowych punktów.
Zawodnicy mogą oddalać swój strzał. Jeśli trafią, to za odległość mają dodatkowe punkty.
Jacek, sam wybierasz, z jakiej odległości strzelasz. Możesz dodatkowo za strzelonego gola dostać 10, 20, 30, 40 albo 50 punktów. Decyduj, skąd strzelasz i wybieraj cel.
Za 10.
Jest tutaj 40 punktów chyba celowane, więc łącznie jak trafi z tego miejsca może mieć 50. I jest 50 punktów na konto fioletowych. Drugi zawodnik fioletowych łącznie może zdobyć tutaj 50 punktów i jest to 50 punktów. Już łącznie w tej konkurencji mają stówę. Może łącznie zdobyć tutaj 60. Strzela, jest 60 punktów! Ale on to przymierzył.
Kolejny zawodnik nie trafił, a następny zdobył 50 punktów.
Ostatnie uderzenie fioletowych. Jedziemy. I jest to kolejne 50 punktów. Brawo! Czas Was podsumować. Łącznie 260 punktów. Dobry wynik, ale teraz czas na BVB.
Łącznie fioletowi mają 580 punktów, żółci muszą strzelić 290, aby ich wyprzedzić.
Nie ma. I jest 50 punktów, brawo. I jest 50 punktów.
Kolejny zawodnik nie trafił i żółtym zostały dwa strzały.
Trzeba punktować i jest 50 punktów, brawo. I zobaczmy, jest, wpadła. Ledwo, ledwo, ale jest w środku. Żółci, żółci, żółci. Łącznie w tej konkurencji wpada na wasze konto 200 punktów.
Fioletowi zostają na prowadzeniu i teraz czas na drużynę białych.
Jest uderzenie i nie ma.
W kolejnych dwóch strzałach biali też nie trafili.
Zdecydował się. Mamy pierwszego odważnego, który decyduje się nadrabiać. Gdzie celujesz?
50.
50? <laughs> Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Jest strzał! Nie ma, nie ma gola.
Kolejni biali oddali strzały i nie udało im się trafić.
I nie ma. Biali bez punktów w tej konkurencji. Po trzech konkurencjach prowadzą fioletowi. Brawo, 580 punktów. Drugie miejsce żółci, 500 punktów. I trzecie miejsce mają biali, 160 punktów, ale teraz przed nami czwarta konkurencja, w której będzie kilka meczów. W tej konkurencji drużyny zagrają mecz każdy z każdym. Drużyny grają bez bramkarzy, a na bramce powieszona jest płachta z dużym otworem. Zadaniem zawodników w tej konkurencji jest strzelić jak najwięcej goli. Każdy gol jest punktowany 30 punktów. Każde spotkanie trwa 4 minuty i gramy każdy z każdym. Pierwsze spotkanie grają fioletowi z żółtymi. Uwaga, zaczynamy! Jeszcze sporo czasu. Pamiętajcie, każdy gol 30 punktów. I jest strzał, ale płachta broni.
I pierwszy mecz kończy się wynikiem 0-0. Fioletowi i żółci nie zdobywają punktów.
Fioletowi kontra biali. Drugie spotkanie. Gramy. Czas start. Znakomite podanie na drugą stronę. 1,5 minuty do końca. 25 sekund. Jest strata, bardzo ryzykowna. Fioletowi jest gol i biali gracie. Jest strzał nad bramką fioletowi. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Koniec meczu. Fioletowi zdobywają jednego gola i na ich konto trafia 30 punktów. Ostatnie spotkanie żółci kontra biali. Żółci muszą zdobywać dużo punktów, żeby wyjść na prowadzenie. Biali tak samo, żeby nadrabiać. Gotowi? 4 minuty. Czas. Start. I od razu walka w środku boiska. To mi się podoba. Jest mocny strzał. Pograli dobrze, jest strzał, ale płachta to obroni. Ole wygrane i to, czy to jest gol? Jezus, gdzie ta piłka się zakręciła? Tam chyba na słupku.
I żółci wyprowadzili szybki atak.
I jest gol! Biali gracie! Biali gol, żółci!
Żółci zaatakowali jeszcze raz, ale skończył im się czas. Mamy remis 1-1. Po czwartej konkurencji prowadzą fioletowi, mają 610 punktów. Drugie miejsce zajmują żółci, 530 punktów. Trzecie miejsce biali, 190 punktów. I czas na ostatnią konkurencję.
W której zawodnicy będą strzelać do bramki z 5 różnych odległości. Aby gol został zaliczony, piłka musi wpaść przez otwór w płachcie. Mamy 5 etapów strzału, każdy jest odpowiednio punktowany. Najbliższy 10 punktów, kolejny 20, 30, 40 i 50 punktów. Drużyno białych, każdy punkt Wam się na pewno przyda. Zaczynamy! Jest 10. Jest 20. Jest gol! 60 punktów. Jest plus 30. Łącznie 90. Czy będzie 120? Jest 120 punktów. Ruszyła maszyna. Aj, było blisko. Nie ma. Biali w tej konkurencji zdobywają 120 punktów. Filip, zaczynasz, twoja drużyna potrzebuje tych 20 punktów. Dwa uderzenia, lecisz. Jest, plus 10 punktów. Co dalej się wydarzy? Jest kolejne 10, łącznie 20.
Nie ma 20. Jest plus 20, łącznie 40. Zobaczmy, czy uda wam się zapunktować za 30. Tak jest. Warunek nie został spełniony. Idziemy dalej. Strzelamy, gramy, wygrywamy. Uderzenie 40, 110. I jest 150, ale oni budują przewagę. Dwa uderzenia do końca, ale jak ważne, przypominam, że tutaj można na tych dwóch strzałach zdobyć łącznie 100 punktów. Gramy. Nie ma. Zobaczmy, czy piłka wpadnie. Nie, nie, nie. Ale fioletowi w tej konkurencji zdobywają łącznie 150 punktów. Do remisu potrzebujecie w tej konkurencji zdobyć 230 punktów. 240 daje wam prowadzenie, dlatego zapraszamy do gry. Czas na pierwszego zawodnika. Jest 10 punktów, ale skupienie na twarzy każdego z was. Jazda. Pewniak. Ależ to jest ważne, żeby trafić i jest. Czy będzie 60 punktów? Tak jest, 60 punktów. Kolejne uderzenie, ale nie ma, nie ma, nie ma. Chociaż jeszcze ma jeden strzał, może to poprawić. I jest! 90 punktów na waszym koncie. I teraz tutaj można punktować. Jazda. Jest uderzenie i wpada po płachcie. 130, jest kolejny strzał i jest! 170 punktów. I teraz dwie pięćdziesiątki. Jak trafisz, macie pierwsze miejsce na ten moment. Pierwszy strzał nad bramką. Ostatni strzał. I nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. I na konto żółtych wpada 170 punktów.
Po ostatniej konkurencji tak prezentuje się tabela wyników.
Trzecie miejsce w naszym programie Mistrzowie Puma zajmuje drużyna białych. Brawo, panowie. Jest to dobry wynik. Zapraszam do mnie, chodźcie tutaj. Gratulacje. Brązowy medal.
Wszyscy zawodnicy dostali brązowe medale, ale jeszcze miałem dla nich niespodziankę.
Oprócz medalu każdy z Was dostaje piłkę Puma. Proszę bardzo. Jeszcze raz brawo dla drużyny białych. Doszli do finału i zajmują trzecie miejsce w Mistrzowie Puma. Drugie miejsce zajmuje drużyna żółtych, która reprezentowała barwy BVB Goczałkowice, Akademia imienia Łukasza Piszczka. Srebrne medale są dla Was.
Cała drużyna została nagrodzona medalami i czas na nagrody rzeczowe.
I oprócz tego każdy z Was dostaje kartę podarunkową do sklepu piłkarskiego R-GOL o wartości 300 zł. Karta ta jest ważna rok, więc możecie sobie kupić co tylko chcecie. Oczywiście asortyment Puma i czas na pierwsze miejsce.
Cały program wygrywa drużyna fioletowych,
która reprezentuje barwy Six Academy. Brawo panowie, zapraszam na środek, to wy wygrywacie program Mistrzowie Puma. Złoto na waszej szyi. Oprócz złotych medali w wasze ręce trafiają meczowe korki Puma Ultra 5. To są te przepiękne koty. Każdy z was dostaje taką parę. Proszę bardzo. Proszę. Proszę. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
I wielkie brawo dla drużyny fioletowych. Oni wygrywają program Mistrzowie Puma.
I już w następnym odcinku stworzę drużynę youtuberów, która zagra mecz ze zwycięską ekipą. Ten film pojawi się w czwartek o godzinie 14:30, więc kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić tego filmu.